Cześć kochani! Dzisiaj y, trochę inny makijaż, bo makijaż inspirowany rodziną królewską i postanowiłam dla Was y, zainspirować się makijażem Meghan Markle. Y, nie będzie to taki stricte makijaż wykonany kosmetykami, których ona używa, bo y, wszystkie w sumie te kosmetyki są znane i świetny film na ten temat zrobiła Matylda i podlinkowałam go tam pod spodem, więc możecie go sobie obejrzeć. Natomiast y, ja się tym makijażem tylko zainspiruję, spróbuję zrobić coś podobnego. Oczywiście mam inną karnację, inny kolor oczu, więc ten makijaż będzie inaczej wyglądał. I posiłkować się też będę kosmetykami, które posiadam. Nie kupowałam tu specjalnie nic y, z odpowiedników, ani nic z tamtych kosmetyków, więc tak jak wspominałam, będzie to makijaż inspirowany i będzie to dopasowane do, do mnie. Mam nadzieję, że uda mi się tutaj zmalować coś sensownego. Pierwsze co to mgiełka. <clears throat> Ja tu mam mgiełkę Balea. Wiem, że Meghan używa jakiejś rozświetlającej, ale teraz na, na takie jesienne, yy, wietrzne pogody u mnie sprawdzi się jedynie nawilżająca, bo po rozświetlającej praktycznie mogła być pewna, że makijaż by mi po prostu spłynął. A teraz skóra zaczyna mi się już lekko przesuszać po lecie, przed zimą, więc yy, nawilżająca daje radę. I wiem, że yy, Meghan używa rozświetlającego kremu B B z Laury Mercier. Yy, ja nie mam i pewnie jeszcze jakiś, na pewno nie będę miała rozświetlającego kremu B B. Natomiast zrobię sobie go sama. Mam tutaj podkład y, Rimmel i mam strobe cream z Maca, więc y, na rękę dam sobie tutaj jedną pompkę, właściwie nawet widzę, że za dużo to jest ta jedna pompka podkładu i trochę kremu. Trochę dużo tego wyszło, bo na pewno wszystkiego nie zużyję, ale już trudno. Mieszam sobie tutaj i rozprowadzę to wszystko palcami, żeby uzyskać jak najbardziej naturalny efekt i nie zrobić sobie maski, bo to ma tylko lekko wyrównać koloryt, a nie jakoś specjalnie maskować.
Ok, ten domowy B B jest już rozprowadzony. Jak widzicie, nie zakryło mi to zbyt wiele z tego, co miałam na twarzy. Jakieś niedoskonałości są widoczne, lekkie zaczerwienienia też, ale posiadaczki takiej cienkiej, jasnej skóry jak moja wiedzą, że żeby to zakryć na, na takiej skórze, trzeba naprawdę się postarać i naprawdę używać czegoś mocniej kryjącego. Natomiast ja już przejdę do korektora pod oczy i w niewielkiej ilości go tutaj sobie nałożę oraz nałożę go w takich newralgicznych miejscach, żeby sobie tą twarz rozświetlić i również tutaj rozprowadzam to wszystko palcem. Twarz rozświetlona, więc ja pokuszę się jeszcze o y, zamaskowanie niedoskonałości kamuflażem z Kryolan. Oczywiście to już jest y, poza makijażem Meghan, ale mi niestety coś tu powyłaziło ostatnio, więc muszę się posiłkować jakimś korektorem, który mi to zniweluje. Na szczęście nie ma tego jakoś dużo. Ok, i czas teraz na puder. Tutaj nie dopatrzyłam się, żeby Meghan używała jakiegoś pudru. Podejrzewam, że ma skórę suchą, zwłaszcza że używa rozświetlających mgiełek i yy, B B kremu. Natomiast ja muszę się tutaj zapudrować, ale żeby nie stracić tego glow, tylko tak delikatnie omiotę twarz odrobiną pudru, żeby lepiej mi się rozprowadzało pozostałe kosmetyki. O, tyle wystarczy. To lecimy yy, dalej. Sięgam po bronzer. Tutaj akurat mój standardowy bronzer. I nie będę konturować, zwykle zresztą tego nie robię, tylko delikatnie ocieplę tutaj Boki twarzy. Meghan ma ciem-, dużo ciemniejszą karnację i też taką paleniznę, albo po prostu aż tak, y, aż taką ciemną karnację, że ona cały czas wygląda, jakby naprawdę wróciła właśnie z wakacji i do tego ma ładnie zarysowane kontury twarzy. Natomiast ja już widzę, że parę dni bez słońca i moja skóra wraca do normalnej jasności. Nawet pomimo tego, że wcześniej używałam filtrów i nie była jakoś opalona, to jednak widzę, że już się rozjaśnia na, na taki zimowy, yy, poziom. I jeszcze raz rozetrę sobie tutaj wszystko tym pędzelkiem, którym nakładałam puder, żeby to ten bronzer się nie odznaczał. Sięgam po róż i tutaj jest róż, który używa Meghan, bo akurat go mam, więc postanowiłam wykorzystać. I to jest róż, y, Nars Orgasm. I za pomocą takiego puchatego pędzelka ja sobie go zaaplikuję tutaj na jabłuszka, żeby dodać takiej świeżości twarzy. Przechodzę teraz do y, makijażu oczu i sięgam po brązową kredkę z brokatem. Ja akurat mam tutaj y, kredkę z Astor. Wiem, że Meghan używa y, Teddy z M A C. I wprowadzę ją sobie tutaj tak naprawdę bardzo, bardzo blisko linii rzęs. Nie musi to być równa linia, bo ja i tak będę to potem rozcierać oraz maluję obie linie wodną i trochę dolną powiekę.
I teraz delikatnie rozcieram tą kreskę pędzelkiem. I delikatnie też, o, może troszkę za daleko, ale delikatnie też sobie przyciągnę tą dolną linię, żeby kreska została wyciągnięta. O, niewiele, taki tylko delikatne przedłużenie dolnej linii. I teraz przejdę do ust. Mam tutaj do wyboru albo yy, taki barwiony balsam do ust, albo nude szminkę, bo wiem, że po te dwa kolory sięga Meghan. I ja się tutaj zdecyduję na balsam z kolorem w takim różowym cieniu. O. I aby zakończyć cały makijaż, yy, ja sobie szybciutko podkreślę brwi, podkręcę rzęsy i je wytuszuję. Natomiast yy, Wam to wrzucę w przyspieszeniu, bo będzie to wyglądało tak samo jak w każdym moim filmie.
Tak, kochani, prezentuje się cały już makijaż. E, dajcie znać, czy Wam się podoba, czy stosujecie takie makijaże. Moim zdaniem jest to taki bardzo codzienny, bardzo użytkowy i bardzo szybki do wykonania makijaż, jeżeli oczywiście ma się konkretne produkty, takie jak krem B B i nie trzeba nic mieszać, to spokojnie można się w kilka minut rano pomalować. Moim zdaniem bardzo ładnie to wygląda, pożyczki, policzki są takim głównym elementem tego makijażu, który ładnie ożywia cerę. Ja piegów nie mam, ale dorysowywać ich sobie nie będę, bo nie czuję takiej potrzeby. Natomiast, y, fajnie, że skóra wygląda jak skóra, wszystko jest, y, naturalne, delikatne, oko jest ładnie podkreślone i ta kredka, e, brązowa z, y, odrobiną złotego brokatu ładnie podkreśla jej każdą tęczówkę, nie tylko, e, brązową. Dziękuję Wam, kochani, za uwagę. E, do zobaczenia za tydzień. Pa.